Na życiu trzeba się znać. Zwierzęta domowe, wiesz, i róż, dzielą się na, na domowe i te, i te, co się kręcą przy domie.
Mm. To, no i, i no właśnie takim trudno powiedzieć zwierzęciem domowym jednak, bo to nie wiadomo, czy to, czy tamto to jest, jest pies.
Trudno to powiedzieć. No
Jest pies. On jest dziwnym zwierzęciem, ale jest e, też takim, co istnieje w, w naszym życiu zawsze i tak.
i nam towarzyszy po prostu. No, no na przykład, po pierwsze, pies istnieje jako żal za psem.
No, to, to znaczy, że się go nie ma w postaci takiego zawołania au.
O, takie. Albo, albo po drugie, y, istnieje jako niechęć do psa.
No to znaczy w, po, w postaci takiego zawołania a brr, takie.
Pójdziesz tam, czy, czy coś kopnąć.
Tak, ty, ty, tak.
No, no, no i jako, jako stwierdzenie jest, kiedy jest pies, prawda? No, no i pytanie, co robić, kiedy jest pies?
I, i, i nie. No, no, no i tak, można na przykład tego y, y, pies, pies, psa y, można traktować normalnie, po prostu no tak ciepło, jako członka rodziny. No jako na przykład tak jak ja Szczepan traktuję. No i no bo tak, jeśli ten pies znajdzie sobie, czy zorganizuje coś do jedzenia, to i nam może coś skapnąć, <laughs> prawda? No.
No o, oczywiście, można z psa zrobić człowieka, no takiego gościa, gdzieś, gdzieś poprowadzić, no na wystawę, ludziom pokazać coś, żeby, żeby łapę dał.
No, no, do ludzi się pokazać z nim, do, do innych psów, niech wiedzą, prawda?
Pogłaszczyć, to się połasi.
No.
A, a jak taki pies
Ty pies normalnie tak sobie chodzi po domie, to może na przykład spać w tym, no.
w, w koszyczku, czy, czy na dywaniku, kocyk, a albo chociażby, chociażby w kłębuszku.
No, w waniku, na kocyku, czy coś innego, co można podłożyć. No, ja czekaj, bo tutaj tego to rozumiałam, a jeszcze powiedz mi, no <laughs> przepraszam, <laughs> a skąd, skąd wziąć taki kłębuszek?
Kłębuszek?
No.
Kłębuszek można osiągnąć, zwijając się w, w, jego, w jego takie, w, w go, w, w go po prostu. O, zobacz, Iruś, głowa do brzucha, pochyl, pochyl głowę do brzucha.
No czekaj, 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 no już, <laughs> już jest, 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 <laughs> trudno, przytrzymaj mnie nogą, nogą, nogą.
No, no przychyl, teraz tak, zarzuć, zarzuć koliście nogi na plecy, nie bój się, nie bój się, kolana wyginają się w drugą stronę.
No, czekaj mi, coś mi trzasło, czekaj, jest, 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 trzymaj, bo mnie puszcza, się, no, o, dobra, ej, chociaż to fajnie jest.
No, no i, i to jest o właśnie to, o, to jest to, co nam w pryncypiu chodzi. Chociaż, chociaż w kłębuszku, ty mój.